Ponad dwadzieścia tysięcy osób gra aktualnie w Sword Fighter Simulator, więc stwierdziłem, że muszę koniecznie obadać tę gierkę, stąd właśnie moja obecność tutaj. Więc jeżeli wy chcecie więcej Sword Fighter Simulator, to wiecie, co musicie zrobić. Kompletnie musicie tutaj zmasakrować ten materiał łapencjami w górę e, oraz jakimiś fajnymi komentarzami. Dobra, musimy ogólnie, czy zamachanie mieczy mam tutaj po prostu moc? Tak, mam moc i muszę eliminować przeciwników. Dobra, zacznijmy od jakiegoś goblina. Oj, dostaliśmy za to kasę. No i obstawiam w ciemno, że e, dostaniemy za tę kasę też pewnie, e, znaczy no, <laughs> czyli obstawiam w ciemno. Widzę, że dostajemy coiny i pewnie za te coiny będziemy mogli jakieś fajne jajka tutaj e, sobie wydropić. Zgadłem? Tak, to mamy za pięćset monet, mamy za pięćdziesiąt tysięcy, mamy też za robuxy magiczne jajko. Więc trochę tego jest. Lecimy z tematem. W ogóle ta gra jest giga popularna. Ja tak myślałem sobie, czemu ta gra jest taka popularna? Przecież to jest zwykły symulator e, bitwy na miecze, ale już takie pierwsze wrażenie zrobiło jak najbardziej pozytywne. Widzę, że ma naprawdę całkiem fajny tutaj H U D, że tak powiem. Dobra, open your weapon inventory. Mamy różnego rodzaju miecze. I możemy sobie wyposażyć się tutaj w lepszy miecz. O ile dobrze widzę. I możemy też już otworzyć pierwsze jajko. No dobra, otwieramy pierwsze jajko, które się nazywa słabym jajkiem. I wydropi nam, uwaga, uwaga, ametystowy golem. No to nieźle w sumie. I przy okazji, z tego co widzę, są również kodziki twitterowe. Uhu, a my lubimy kodziki twitterowe, więc już wpisuję kodzik twitterowy. Dostałem coin boosta na dziesięć minut, więc całkiem spoko, wykorzystajmy go już sobie. Yy, tylko gdzie go się wykorzystuje, to jest zasadnicze pytanie. Yy, Kody to tu pewnie nie. O, inwentarz. Dobra. Jest ok. I co? Have fun! Dokładnie, mamy tutaj questa od rolnika Steve'a. Musimy pewnie, o, tak myślałem, że musimy pięć goblinów pokonać. No to co? To lecimy z pokonywaniem tych goblinów. Teraz odkąd mam tego peta, to ja tutaj siekam ile wlezie. No, ten jeszcze jest za, za ten, za mocny ten ork, ale goblin jest taki, no w sam raz, że tak powiem. Taki akuratny. No to co? Siekamy te gobliny. Mamy dwieście pięćdziesiąt dipsa, więc całkiem nieźle. I czy te miecze, one mi w jakiś sposób ten się zużywają, czy nie? Na razie nie wiem. Na razie to ukończyłem questa w sposób tutaj ekspresowy, że tak powiem. Dobra. Panie rolniku, proszę dać mi pieniądze. No, dostaliśmy trzy tysiące. Ork, no myślę, że, że jeszcze trochę za wcześnie, ale jak otworzymy sobie jakieś jajca, są tylko trzy jajka. Mamy też yy, skrzynię grupową. No na razie tego nie zrobiłem, przyznam się szczerze, bo tak na szybkości to nagra- nagrywam.
Ale myślę, że jeżeli kolejny tutaj materiał się pojawi, to na pewno, e, sobie właśnie tutaj, e, dołączymy do grupy i będziemy też kupowali może jakieś rzeczy, rzeczy za Robuxy, zobaczymy. Rogata jaszczurka, spoko. Ile może mieć w ogóle petów na raz? Sprawdzam, trzy. No dobra, no to kolejne jajco. I uwaga, uwaga, kolejna rogata jaszczurka. No dobra, no to co, siekamy kolejne tej gobliny i kolejne orki. I o ile tutaj widzę, jejku, tu jest mnóstwo. Dobra, wyposażamy się w lepszy miecz. Mamy teraz kamienny miecz. Ja, czy ja tego orka jakoś szybciej siekam? No tak średnio bym powiedział. W sensie, no siekać go siekam, ale myślałem, że mi to szybciej pójdzie. Tutaj są jeszcze jakieś rzeczy u góry, ale to zaraz zobaczymy. Dobra. Spoko, jak najbardziej. Już mamy dziesięć ka. Czy ja mogę te pety w jakiś sposób craftować? W sensie, czy mogę je ulepszyć? Obstawiam w ciemno, że owszem. Albo i nie. E, nie wiem, na razie okaże się <laughs> wkrótce. Teraz to takiego, że tak powiem, troszeczkę e, mindfucka dostałem, bo myślałem, że nie będzie z tym problemu. A tutaj, no jakoś tak, nie wiem. Wydaje mi się, że chyba tutaj nie ma upgrade'ów tych petów. Albo może na późniejszym etapie są. W sensie może nie ma ich po prostu w menu samym. Dobra, dwadzieścia ka dostaliśmy. No i co, panie rolniku, dawaj mi pieniądze. Ukończyliśmy questa i mamy Dark Knighta do pociśnięcia. Ten Dark Knight obstawiam w ciemno, że jest gdzieś wyżej tutaj. Dobra. Na razie sobie trochę tych orków tutaj pobijemy, bo to nawet taka przyjemność całkiem. Ale tego Dark Knighta też by się przydało tutaj ubić. Weźmy sobie przy okazji, użyjmy o Power Boosta, bo czemu by nie. Tu jest Dark Knight, dwóch Dark Knightów, oni mają trzysta ka mocy. No całkiem sporo, ale to jest do zrobienia jak najbardziej. To się opłaca grać z kimś w party, bo wtedy jest znacznie, ale to znacznie szybciej i łatwiej. Tak jak mówię, w tę grę aktualnie gra naprawdę giga sporo osób, bo ponad dwadzieścia tysięcy graczy jest aktualnie aktywnych. To jest bardzo duża liczba. Gra jest fajna, ale tak szczerze mówiąc, hmm, nie chcę jej <laughs> jakoś hejtować, ale kurczę, trochę mnie dziwi, że tyle osób gra w tę grę. W sensie ona jest fajna, podoba, podoba mi się, ale to nie jest taka, powiedzmy, gra top top, taka przynajmniej jak dla mnie. W sensie yy, znam wiele innych gier, które mi się bardziej podobają, a w których gra o wiele mniej ludzi. Ale no cóż, to może tylko takie, wiecie, moje yy, widzimisię, że tak powiem. Dobra, mamy tutaj yy, sztylecik. O, możemy mieć teraz tutaj taką yy, piękną, o, multi sprzedać. Czy ja mogę sprzedać te stare rzeczy? No to poproszę, bo ja nie potrzebuję tych starych mieczy i tak dalej. I za to dostaniemy coiny, z tego co widzę. No dużo nie, bo tam jeden K, ale, ale zawsze coś. Lepiej mi-, mieć to jakby sprzedane niż, niż mieć niepotrzebne w ekwipunku. Sprawdźmy te prezenty, co z nich dropi? Um, Okej. Nawet nie wiem co, bo tak to szybko się wydarzyło. <clears throat> Dobra, gościu.
Dawaj mi. O, pieniążki, nice. Mogę kupić sobie dwa mocne jajka, które kosztują pięćdziesiąt ka, więc kupujemy pierwsze z nich. I uwaga, uwaga. O, reniferek. Ej, kozacki ten reniferek. A drugi? Mały goblin, rzadkie. No, no też spoko. Też spoko, jak najbardziej. Sprawdźmy sobie, dostałem, ok, coś takiego. Red Festive Ornament. No dobra. Weźmy sobie tymczasem, wyposażmy najlepsze. I co? I lecimy na podbój tej świata dalej. O, ten już jest na hitka, ten ork na dwa hitki z kolei. Więc też całkiem spoko, bo przed chwilą był problem z tymi orkami, a teraz one tutaj zlatują na hitka dwa i już po nich tak w zasadzie. Dobra, siema rolniku. A, kolejne Dark Knighty. Ukończ próby czasowe, by zdobyć wspaniałe nagrody. No spoko. Ale chciałbym pójść tam na górę i zobaczyć, czy jest możliwość, znaczy obstawiam w ciemno, że jest, chociaż w sumie przejścia do innej krainy. Czy to jest coś innego, czy to jest jakby max nasz? Mam nadzieję, że nie, bo to byłoby trochę słabe. Ale dobra, weźmy, ubijmy tego jednego Dark Knighta. Już mu tutaj zadajemy po czternaście ka bez kryta, nawet piętnaście czy tam szesnaście. Oko bohatera. dwadzieścia osiem moc, o kurde. To niezłe tutaj, e, niezły, niezłe mieczycho. Oj, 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 teraz nad pięćdziesiąt jak nam kryt wejdzie. Szef przed nami, czyli to jest jakiś boss, obstawiam w ciemno. No dobra, zobaczmy tego bossa, no cóż, cóż tutaj e, dużo mówić. O, i przy okazji nowy mieczyk. Lepszy? No pewnie, że lepszy. Wygląda jak taki miecz z Final Fantasy, jeżeli ktoś z was grał, a pewnie nie grał. pięćset ka monet. To jest mroczny dowódca. O kurde, dobra. E, myślę, żebyśmy go ubili, ale to by nam zajęło dwieście lat, więc to za chwilę zrobimy. Najpierw zróbmy tego questa. Sztylet kości, nice. Musimy tych, tych wszystkich Dark Knightów tutaj pokonać. I za machanie też mamy moc. A moc tutaj mamy... Twoja moc to obrażenie zadawane wrogom. Okej, czyli yy, za same machanie też dostajemy moc tak w zasadzie. Tylko nie przyuważyłem, czy to jest stała, czy, czy, czy nie. W sensie chyba na stałe mamy wówczas. Się nie zmniejsza. Zwiększa się jedynie jak mamy pety lub jak mamy inną brońkę, więc spoko w sumie. Dobra, mam questa do oddania. Yy, idziemy go oddać, bo czemu by nie? Bo tam są jakieś... To są w ogóle portale, przecież ja ślepy jestem normalnie. To są ewidentnie portale. No i nic, dobra. Weźmy tego orka. Właśnie w sumie po, przy okazji tutaj się opłaca machać w powietrze, bo tak w zasadzie no to nic nie tracimy. Yy, dawaj mi pieniądze oczywiście. Yy, o, Dark Commander, spoko. I tu mamy za monety. Okej, oj, czyli to jest dużo grania. Za trzy biliony monet, za tutaj jakieś gigantyczne kwoty. Są jakby inne światy. Więc no, możemy tutaj zostać mistrzem miecza. Mamy też Rebirtha.
Um, ja tego rebirtha bym sobie zrobił, ale najpierw bym sobie otworzył jajko, bo ja nie jestem pewien, czy gold mi tutaj nie padnie. Myślę, że nie, ale no tak wolę się upewnić. Dobra, weźmy sobie, wyposażmy w najlepsze pety. No i lecimy. Pierwszy rebirth, uwaga. W sumie chyba nic nie straciłem poza kasą i mocą. O kurde, teraz to w ogóle. A mieczyk? Nie, mieczyk mam taki sam. Dobra, całkiem spoko jest. Lecimy pokonać bossa, czyli komandera. Ja sobie tutaj będę o, machał jeszcze troszeczkę w powietrze, żeby trochę tej mocy nabić. Chociaż w sumie też możemy na nim nabić, co ja tutaj też będę się e, pieścił z nim. Lecimy tutaj z bossem od razu. Będziemy się tutaj yy, pieścili z tym wszystkim. Lecimy. Dobra, ten komander ma tutaj sześć milionów, ale już mam mu prawie jedną bańkę zbite, więc całkiem git. Przy okazji oczywiście za każde kliknięcie tutaj dostaję tego. Moc na stałe, więc całkiem spoko. O, proszę bardzo. Benz, Benz i Benz. O, mroczny dowódca zaraz tutaj padnie. Myślałem, że dłużej będzie szło jakby klepanie jego, ale po tym pierwszym rebirthie to, to mamy znacznie większe tutaj możliwości. No i ile dostałem? dwieście ka tylko za niego? Chciałem, że więcej dostanę. Um, aha, automatyczny odbiór questów jest też za tutaj, za walutę jakąś. No dobra, no. Ja dostałem nowy miecz, nie dostałem. No trochę żal, ale no trudno. Mam w ogóle jeszcze miejsce na te miecze? Mam, mam jeszcze piętnaście miejsc w ekwipunku. Więc no... Gitarunia, że tak powiem. O, te prezenty mogę odebrać. Uwaga, pierwszy prezent. O, dostałem jakieś tu ornamenty i inne rzeczy. Jeszcze nie wiem, co to robię, na, robi, na pewno się dowiem. Siema, ile kasy dostaniemy? Kurde, jeszcze trochę brakuje. Za pięć Dark Commanderów mam questa. To mnie na razie średnio interesuje. Ja chcę sobie przejść do kolejnego świata i go odblokować. Więc zaraz to zrobimy oczywiście. Weźmy tego, o, mrocznego rycerzyka. Dobra, i chyba teraz mi już stać. To było za pół, w sensie za pięćset tysięcy, tak? Tak, pięćset ka monet. Czy, no, więc powinniśmy teraz bezproblemowo tutaj e, pójść. Odblokowuję. Benz. No i zobaczymy, co tutaj będzie. O kurczę, tu mamy nowe rzeczy. Możemy... O, tak myślałem. Tak myślałem, że... Yy, za pięć tylko? Um, aha! Dobra, jestem z banem. Mniejsza o to, niepowodzenie. Tak myślałem, że jakby ulepszenie ich może będzie w innym świecie. Ej, szczerze mówiąc, ta gra mi się giga podoba, więc jeżeli będzie fajne zainteresowanie, to na pewno się kolejny odcineczek już wkrótce pojawi.